I kolejny koncert, tym razem na scenie wspólnej Wejery. We wtorek o osiemnastej wystąpi tam Poznańska Scena Młodych. Zespół tworzy grupa utalentowanych muzycznie uczniów z poznańskich szkół, a stworzyli ją Anna Zalewska-Powalisz i Krzysztof Powalisz. W jej wykonaniu usłyszymy Wesele Poety, poemat Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, pełen metafor, tajemniczy, baśniowy. W sobotnie popołudnie zajrzałam na próbę.
Młodzież nie zna Baczyńskiego, a jest to tak magiczna i uniwersalna poezja, którą warto przypomnieć, bo opowiada o życiu, o, o czymś pięknym, o miłości, o tym wszystkim, o czym marzymy, czyli o, o życiu, które jest spełnione. I to samo myślał Krzysztof Kamil Baczyński, pisząc ten poemat w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w ciągu dwóch dni. Tych pieśni jest trzynaście, więc myślę, że będzie można posłuchać razem z zespołem muzycznym. Wszystkie aranżacje napisał Krzysztof Powalisz, także jest to zupełnie nowa odsłona dla tych młodych ludzi, którzy do tej pory śpiewali tylko muzykę popową. To nadzwyczajne doświadczenie, ponieważ musieli tutaj wsłuchać się w liczne dysonanse, w liczne głosy, które do tej pory nie były im bliskie. Dają radę.
Poznaliśmy jego twórczość jakby od środka, jakby wewnątrz.
Naprawdę coś nowego i coś, co nas bardzo miło zaskoczyło, przynajmniej mnie.
A to zjawisko, Poznańska Scena Młodych, co to takiego?
No, to jest, to jest, to jest zlepek, zlepek wszystkich najlepszych ludzi w Poznaniu. Młodzież, która po prostu chce i robi i wychodzi jakoś to.
Każdy jest inny i można spotkać tu naprawdę wszystkich i nie ma żadnych konfliktów.
Jesteśmy po prostu grupą takiej, takich przyjaciół w sumie. Tak. Dzięki temu musicalowi poznaliśmy tyle bardzo pozytywnych osób, że po prostu nie chcemy się rozstawać.
Zapraszamy trzeciego czerwca, Teatr Wejery, godzina osiemnasta.
Na pewno nie zabraknie wrażeń, piękny poemat Baczyńskiego. I zapewniamy, że nie będzie to nudna poezja.
Wesele Poety w wykonaniu Poznańskiej Sceny Młodych we wtorek o osiemnastej na scenie wspólnej Wejery. Dodam, że muzyka do poematu powstała w połowie lat osiemdziesiątych, a napisali ją wspólnie Juliusz Czwakiel i Witold Skaczkiewicz dla Anny Zalewskiej-Powalisz.